Jak liczyć kalorie? Zacznijmy od tego, że nie każdy musi je liczyć i to nie jest tak, że żeby być fit, żeby zdrowo się odżywiać, musimy liczyć kalorie. I ja wręcz zachęcam Was do tego, żebyście byli w stanie odżywiać się zdrowo, jedząc intuicyjnie, a nie fokusując się stricte na tabelkach. Jednak liczenie kalorii ma swoje zastosowanie w momentach, kiedy chcemy jakichś zmian w naszej sylwetce, staramy się, a te zmiany nie następują, czyli na przykład chcemy schudnąć i zaczynamy jeść zdrowo, zaczynamy się więcej ruszać, a mimo to nasza waga nie spada, mimo to obwody naszego ciała się nie zmieniają i nie jesteśmy zadowoleni właśnie z efektów. To może być znak, że mimo tych zdrowych zmian nie jesteśmy w deficycie kalorycznym i wtedy takie podążanie cały czas tą samą ścieżką, nic nie zmieniając i nie biorąc kontroli nad tym całym procesem poprzez liczenie kalorii, możemy doprowadzić tylko do większej frustracji. Więc uważam, że liczenie kalorii ma swoje zastosowanie, kiedy nie jesteśmy w stanie na oko i intuicyjnie osiągać tych celów, na których nam zależy. Sponsorem tego odcinka jest Fitatu, czyli aplikacja do liczenia kalorii, którą wiem, że wiele z Was na pewno kojarzy. Ja sama używam jej od czterech lat, więc ta współpraca jest w ogóle fenomenalna dla mnie, bo polecam Wam coś, z czego sama od wielu lat korzystam i osoby, które obserwują mnie na Instagramie, potwierdzą, że wszystkie screeny, jakie wrzucam od czterech lat, jeżeli chodzi o kalorie, pochodzą właśnie z Fitatu. Po dodaniu swoich danych do aplikacji, ona sama wylicza Wam Wasze zapotrzebowanie kaloryczne, dostosowuje kalorie i makro pod Wasz cel. I to jest super opcja dla osób początkujących, które mają z tym problem, żeby sobie policzyć. Pamiętajcie jednak, że żaden kalkulator, żadna aplikacja nie zna Waszego organizmu tak, jak on sam siebie zna. Więc to jest fajny wyznacznik, fajny taki odnośnik, żebyśmy wiedzieli już, od czego zacząć, ale pamiętajcie, żeby na tej podstawie obserwować swój organizm, bo on najlepiej Wam powie, ile tych kalorii potrzebuje. Więcej w temacie zapotrzebowania kalorycznego znajdziecie w tym filmie, także Was odsyłam, a my lecimy dalej. W Fitatu w banalny sposób dodacie produkty do swojego jadłospisu i ja najczęściej używam tutaj kodu kreskowego, bo to dosłownie zajmuje dwie sekundy, a mam pewność, że skanuję właśnie tą mozzarellę, którą chcę, którą zjem, więc te dokładnie kalorie dodają mi się później do jadłospisu. No jest to bardzo szybka opcja. Jest teraz też fajny bajer, czyli szacowanie kalorii na podstawie A I, czyli sztuczna inteligencja szacuje, ile kalorii może mieć posiłek, który na przykład zjadamy na mieście. I to jest fajna opcja dla osób, które chcą te kalorie liczyć, no ale właśnie często jedzą na mieście, bo nie wiem, mają taką pracę, że często gdzieś tam się spotykają z klientami i tak dalej, i tak dalej. I wtedy dzięki właśnie A I możemy lepiej to kontrolować. Tu ponownie, oczywiście to nie będzie na pewno nigdy w stu procentach pewne, no ale lepiej mieć te dziewięćdziesiąt procent kontroli niż nie mieć jej wcale. Z dodatkowych opcji macie możliwość ustawienia sobie I F A, czyli postu przerywanego, jeżeli chcecie przez kilka godzin pościć, a później dopiero jeść, więc to też jak najbardziej można sobie w Fitatu ustawić. Możecie dodawać swoje przepisy, to jest znowu fajna opcja dla osób, które często gotują, często robią jakieś autorskie swoje przepisy, no to bez problemu możecie taki przepis wprowadzić do bazy i potem sobie z tego korzystać. I ja zupełnie szczerze Wam przyznam, że od tych czterech lat no nie miałam potrzeby szukać innej aplikacji, bo w Fitatu mam wszystko, czego potrzebuję. No jedyna opcja to były jakieś właśnie moje produkty, których tam nie znalazłam, których nie było w, w bazie, bo na przykład gdzieś tam kupiłam je w jakimś dziwnym sklepie i wiecie, nikt Inny poza mną na świecie tego produktu nie jadł, ale wtedy bez problemu można sobie taki nowy, zupełnie inny produkt wprowadzić w Fitatu i wtedy mamy go też w bazie i możemy sobie już na przyszłość korzystać. Także szczerze, szczerze Wam polecam. Macie oczywiście kod rabatowy, gdybyście chcieli sobie aplikację pobrać, przetestować. No ode mnie naprawdę szczera polecajka. A teraz już zabieramy się za takie praktyczne porady, na co nie dać się nabrać podczas liczenia kalorii, na co musimy uważać, no i jak z tym wszystkim sobie poradzić. Pierwsza złota zasada liczenia kalorii. Ważymy produkty zawsze przed obróbką termiczną, czyli jeżeli macie w rozpisce sto gram ryżu, to to jest waga surowego produktu jeszcze przed ugotowaniem. I dlaczego tak? Ponieważ pamiętajcie, że w procesie gotowania jedyne co się zmienia, to zawartość wody w ziarenku ryżu, więc to nas nie interesuje, bo woda nie ma kalorii, więc nawet jeżeli waga produktu mi się zmieni, to on nie będzie ani bardziej, ani mniej kaloryczny, więc mnie interesuje sucha masa produktu, bo ona dostarcza mi kalorii, woda mi ich nie dostarczy, bo jeżeli ugotujecie sobie sto gramów ryżu i ugotujecie al dente, no to powiedzmy będzie ten ryż ważył, nie wiem, dwieście gramów. Jeżeli go rozgotujecie, może ważyć trzysta gramów, ale to nie ma znaczenia, bo to jest tylko różnica zawartości wody, która, tak jak mówię, nie ma kalorii, więc święta zasada, którą musicie sobie wyryć na blachę. Produkty ważymy przed obróbką i dodajemy właśnie wagę produktu przed obróbką termiczną, a więc przed gotowaniem, przed pieczeniem, przed smażeniem i tak dalej. Druga zasada, która bardzo łączy się z pierwszą i łączy się też z kwestią aplikacji. W aplikacjach możecie znaleźć też właśnie wagę do produktów po przygotowaniu, czyli na przykład, nie wiem, pieczone udko z kurczaka. Są takie opcje, są takie pozycje, ale właśnie pamiętajcie, że to, ile to udko będzie właśnie miało kalorii, ile będzie ważyło, no to jest zależne od tego, jak ktoś sobie je przygotował, więc ja zachęcam Was do tego, żeby jednak dodawać sobie zawsze te produkty z wagą przed obróbką termiczną, bo nie jesteście w stanie oszacować, co dana osoba, która wprowadziła ten produkt, tutaj dajmy na to te pieczone udka z kurczaka, z nimi zrobiła, ile je piekła, no bo jeżeli piekła je, wiecie, godzinę, no to one są wysuszone na wiór i ta waga będzie mniejsza, a kaloryczność niekoniecznie. Więc pamiętajcie, że do aplikacji też chcemy dodawać sobie wagę produktu przed obróbką termiczną. Trzeci punkt to właściwie pułapka, która na nas czeka. Pamiętajcie, że makaron będzie miał zawsze w stu gramach produktu około trzysta pięćdziesiąt kalorii. Jeżeli widzicie w Biedronce makaron, który ma sto dwadzieścia do stu trzydziestu kalorii w stu gramach, to to jest waga produktu po ugotowaniu i doczytacie to sobie na etykiecie, ale jeżeli osoba początkująca zobaczy taki makaron, to się zajara, że znalazła super niskokaloryczny makaron i wiele razy dostawałam takie wiadomości, czy już widziałam ten super makaron z Biedry. Ale kochani, producent nas po prostu robi w bambuko i jest to w ogóle niefajne. Uważam, że to powinno być jakoś kontrolowane, mimo że jest ta informacja, że to jest po ugotowaniu. No, no można się tu kłócić, dobra, to nie jest o tym film, ale pamiętajcie, że makaron w stu gramach produktu zawsze będzie miał około trzystu pięćdziesięciu kalorii i możecie sobie zrobić screen tej tabelki, którą teraz widzicie na ekranie, która pomoże Wam mniej więcej właśnie kontrolować, ile kalorii znajdziecie w stu gramach produktu z danej kategorii. Oczywiście będą to delikatne różnice, no ale nie takie, że tych kalorii będzie albo sto, albo trzysta pięćdziesiąt, tak jak w przypadku ugotowanego i surowego makaronu. A co jeśli robisz naraz dwie lub trzy porcje danego posiłku albo gotujesz dla dwóch osób? Zakładając, że dzisiaj gotujesz obiad, który chcesz jedną porcję zjeść właśnie dzisiaj, a drugą chcesz zjeść jutro, no to sprawa jest prosta. Wpisujesz sobie w aplikację szczegóły takiego posiłku dla jednej porcji, na przykład sto gramów ryżu, dziesięć gramów oliwy, sto pięćdziesiąt gramów piersi kurczaka i dwieście gramów brokułów, dajmy taki kulturystyczny posiłek. Później wystarczy, że kolejnego dnia skopiujesz ten sam posiłek w aplikacji, no i wtedy masz od razu na kolejny dzień dokładnie ten sam posiłek. Ale gdy przygotowujesz to danie, to używasz od razu podwojonej gramatury, a więc dwieście gramów ryżu, dwadzieścia gramów oliwy, trzysta gramów mięsa i czterysta gramów brokułów. A kiedy już przygotujesz to danie, czyli zrobiłaś sobie to dwieście gramów ryżu, które wystarczy Ci na dwa posiłki, no to ważysz, ile te dwieście gramów ryżu waży po obróbce termicznej. Załóżmy, że wypiło trzysta mililitrów wody i to dwieście gramów ryżu waży teraz pięćset gramów, no to tą wagę pięćset gramów dzielisz sobie na pół, czyli dwieście pięćdziesiąt i do jednego pojemnika do posiłku na dzisiaj dajesz dwieście pięćdziesiąt gramów ryżu i do posiłku na drugi dzień dajesz sobie dwieście pięćdziesiąt gramów ryżu i tak robisz z każdym posiłkiem, dzięki czemu w aplikacji już masz to załatwione, a na żywo robiąc ten posiłek po prostu dzielisz sobie to na równe połówki. I tutaj oczywiście nie spinajmy się aż tak z tym, bo dla naszego organizmu ważniejsze jest, ile my zjemy w skali całego tygodnia, a nie, że dzisiaj zjem dwieście czterdzieści gramów ryżu, a jutro zjem dwieście sześćdziesiąt gramów ryżu, bo to nic mi nie zmieni właśnie w skali tygodnia, więc bez spiny, bez takiego patrzenia, że co do jednego grama to musi się zgadzać. Jeśli natomiast obiad robi Twój partner lub partnerka i nie dzielicie się porówno, tylko Ty musisz zjeść sześćdziesiąt procent tego posiłku, a ona czterdzieści czy on czterdzieści procent tego posiłku, no to sprawa tutaj się komplikuje i są rzeczywiście pary, które lubią się bawić w taką matematykę i sobie będą to wyliczać. Mi byłoby chyba trochę szkoda czasu, wolałabym już po prostu się rozdzielić z partnerem i on sobie robi swoje, ja robię sobie swoje, ale dla przykładu powiem Wam też, jak to zrobić. Ty chcesz zjeść sto gramów makaronu, sto gramów mozzarelli, pięćdziesiąt gramów pesto i dwieście pięćdziesiąt gramów pomidorków koktajlowych. Druga osoba chce zjeść pięćdziesiąt gramów makaronu, pięćdziesiąt gramów mozzarelli, dwadzieścia pięć gramów pesto i sto dwadzieścia pięć gramów pomidorków. Łącznie robicie więc danie ze stu pięćdziesięciu gramów makaronu, stu pięćdziesięciu gramów mozzarelli, siedemdziesięciu pięciu gramów pesto, trzystu siedemdziesięciu pięciu gramów pomidorków. Całe danie jest gotowe. Wtedy ważycie je. Załóżmy, że po obróbce termicznej całe danie będzie ważyło siedemset gramów. Skoro porcja drugiej osoby stanowić ma połowę Twojej porcji, to zakładamy, że ze stu procent tego dania, czyli siedmiuset gramów, Twoja porcja to około sześćdziesiąt siedem procent, a porcja drugiej osoby trzydzieści trzy procent. No i liczymy. sześćdziesiąt siedem procent siedemset gramów daje czterysta sześćdziesiąt dziewięć gramów, a więc tyle dania gotowego ląduje na Twój talerz, a pozostała część, czyli dwieście trzydzieści jeden gramów, na talerz drugiej osoby. Tak mówi matematyka, a zdrowy rozsądek mówi, żeby darować sobie tą dokładność co do jednego grama. Jeszcze do tego wrócimy. No jak widzicie, ten przykład to już jest spora kombinatoryka. Wam pozostawiam decyzję, czy chcecie się tak bawić, czy nie. Kolejny punkt, o który często pytacie, jak liczyć budynie, jak liczyć kisiele i tego typu rzeczy. Więc jeżeli na opakowaniu na pierwszym miejscu występuje skrobia ziemniaczana, a tak zazwyczaj jest, to po prostu właśnie w ten sposób policzcie ten proszek, bo kalorie, które znajdziecie często z tyłu opakowania, one będą dotyczyły już produktu po przygotowaniu, ale tam zawsze jest jakieś założenia, że na przykład producent użył mleka dwa procent, dodał tyle cukru i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli Wy chcecie zrobić to po swojemu, to liczycie sobie po prostu kisiel czy budyń jako skrobię ziemniaczaną, czyli na przykład jeżeli mój budyń waży czterdzieści gramów sam proszek, no to liczę sobie jako czterdzieści gramów mąki ziemniaczanej. Do tego dodaję sobie tyle, ile użyję mleka, na przykład jeżeli użyję mleka dwuprocentowego i użyję go trzysta mililitrów, no to wpisuję sobie dodatkowo aplikację te trzysta mililitrów mleka, no i dodatkowo cukier, chociaż tutaj zachęcam Was, żeby jednak używać erytrytolu i się tym cukrem nie faszerować, no ale jeżeli chcecie użyć cukru, no to jeszcze dodajecie sobie gramaturę cukru i wtedy macie kaloryczność całego takiego gotowego budyniu. A co jeśli grillujemy, pieczemy i tłuszcz wytapia się z potrawy? No i tutaj radzę właśnie za bardzo nie kombinować, bo nas to zgubi, bo będziemy w końcu mieli dość tego liczenia kalorii, bo podczas obróbki termicznej aż tak ten tłuszcz nam się nie wytopi. Niestety to nie działa tak, że jeżeli ugrillujemy sobie kiełbaskę na grillu, to ona nagle cudownie pozbywa się tłuszczu, bo to, co z tej kiełbaski kapie, to w głównej mierze jest po prostu woda. I są takie szacowane wyniki gdzieś tam, że podczas grillowania z kiełbaski możemy utracić około cztery gramy tłuszczu. No i to daje nam około różnicę czterdziestu kalorii. Czy to dużo, czy to mało? No ja bym się nie spinała, ja bym po prostu wolała sobie um, zważyć tą kiełbaskę przed obróbką termiczną i już nie chodziła z wagą na grilla i nie zawracała sobie głowy tym, ile się wytopiło finalnie z tej kiełbaski, bo jeżeli wrócicie z grilla piechotą do domu, to spalicie dużo więcej niż te czterdzieści kalorii, więc totalnie nie ma sensu zawracać sobie tym głowy. No i ostatni punkt, ale moim zdaniem najważniejszy w temacie liczenia kalorii, to nie spinanie się co do jednego grama, bo zauważ, że nawet jeżeli będziesz miała różnicę tych kalorii w ciągu dnia o, nie wiem, czterdzieści kalorii, przekroczysz osiemdziesiąt czy sto kalorii, to i tak w skali tygodnia nie ma znaczenia, bo Twoje dni nie są jeden do jednego takie same. I zauważ, że jest dzień, w który pośpisz dłużej na przykład, więc automatycznie już trochę mniej się ruszasz, ale znowu będzie taki, w którym zrobisz trochę więcej kroków. W kolejnym dniu spotka Cię coś mega stresującego i ten stres w Twoim organizmie albo spowolni Ci ten metabolizm troszeczkę, albo właśnie Ci przyspieszy, będziesz się stresowała, będziesz nadpobudliwa i tak dalej, i tak dalej. I to już daje Ci różnicę kalorii, więc to, czy Ty w apce będziesz miała te czterdzieści kalorii więcej, czy mniej niż zaplanowałaś, naprawdę w skali tygodnia, w skali miesiąca nie ma żadnego znaczenia i dużo zdrowiej jest po prostu odpuścić taką obsesyjną kontrolę co do jednego grama, bo to do niczego dobrego nie prowadzi i na pewno to nie jest zdrowe podejście do tego liczenia kalorii, a wierzę, że można to zrobić zdrowo, można to zrobić sensownie, nie popadając w obsesję. I też zachęcam właśnie do tego, żeby to nie było tak, że my od teraz do końca życia liczymy te kalorie. Niech to będzie etap, w którym uczymy się czegoś, w którym zależy nam na, na jakiejś rzeczy i kształtujemy rzeczywiście te nawyki w tą stronę, Ale później postarajmy się jeść coraz bardziej intuicyjnie, coraz mniej kontrolując właśnie ten bilans. No i myślę, że osoby, które są w tym fit światku już trochę dłużej i zrezygnowały z liczenia kalorii, potwierdzą, że po pewnym czasie doskonale już wiemy, ile powinniśmy jeść i nie musimy tych kalorii pilnować co do stu, co do dwustu. I ja sama właśnie jestem przykładem osoby, która rzeczywiście tam kilka razy w roku mam taki etap, że sobie te kalorie policzę, żeby właśnie znowu odzyskać trochę tą kontrolę, mniej więcej nakierować się na dane ilości, ale później totalnie to olewam, bo intuicyjnie jestem w stanie sobie poradzić, więc później aplikacji używam sobie tak z doskoku bardziej, jak wrzucam Wam na przykład na story jakiś przepis i chcę podać Wam makro do tego dania, albo sama po prostu jestem ciekawa rzeczywiście, jak jakieś danie, które robię pierwszy raz mi wyszło, to sobie to liczę, ale tak na co dzień naprawdę da się bez tego żyć i tego Wam życzę, żebyście właśnie potrafili zdrowo, fajnie się odżywiać i kształtować swoją sylwetkę, nie musząc skrupulatnie co do jednej liczyć każdej kalorii. I tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film był dla Was na maksa podobny. Przypominam o kodzie rabatowym na Fitatu, jeżeli chcecie sobie przetestować. Tyle ode mnie. Do zobaczenia.